Co Nikula, szybko nie wrócimy na Ukrainę. Słuchajcie, co się stało. Przed chwilą czytałem, bo nie było mnie cały dzień w domu, dopiero teraz przyszedłem. Bo jeszcze sobie zrobię coś do jedzenia. I słuchajcie, jaka wiadomość jest nowa. Nowa wiadomość jest taka, czekajcie, ręce sobie umyję. Proszę, no tutaj w kuchni chociaż umyję, a nie umyję. Słuchajcie, podobno Amerykanie, Senat przegłosował, znaleźli wyjście, jak broń na Ukrainę dostarczyć. Wypożyczenie. Także słuchajcie, szykuje się wielka bitwa, wielka wojna i słuchajcie, i będzie tak. Także Rosjanie się posrają. Za przeproszeniem można powiedzieć, nawet bez za przeproszenia. Bo zawsze ich tam brać i to. O, słuchajcie, przepraszać. Nic nie jem, bo mam kupę spraw do załatwienia dzisiaj. O kurczę się, ciasto się mi przykleiło tutaj, bo ja nigdy nie biorę, nie każę, żeby mi nie pakowali. Jak najmniej. To trzeba będzie potem zjeść. A, na razie nie będziemy tego jeść. To jest ciasto kupione dzisiaj z przeceny za 12 zł, to 3,50 za to zapłaciłem. No i bułeczki. Bułeczki. Jem od razu. A to byłem po raz pierwszy w Sedalu dzisiaj. Tu pani mi tutaj lekko tak tylko zakręciła, bo mówiła, żeby mi się to nie wywróciło. Także na razie nic innego nie będę jadł. Sporów mam suróweczkę. Normalnie, słuchajcie, głodny jestem, nic nie jadłem od rana. Jak wyszedłem rano? Pychotka. I maślaneczka. A najgorsze z tego wszystkiego, że kasiorka się już kończy. Na kolację zrobimy białą kiełbaskę z borowiny, tania. Po 10 z groszami była kilogram, niecałe 11 zł. Dwie kupiłem w promocji. No i sobie wieczorem zrobimy jabłuszko, suróweczkę i marchewkę jeszcze zrobimy. Bo jutro to nie będę robił. Także to na razie tu rzucimy. Nie jest mi potrzebne. Zaczynamy jeść. Co tu mieliśmy jeść? A ja powinienem sobie, wiecie co, ten chlebek przekroić. Nożyk mamy tutaj. No jestem tak głodny. Jemy masełko. Jak szaleć, to szaleć. Dzisiaj, proszę Państwa, zaszalejemy. Sobie kupiłem karkówkę pieczoną. Dwa plastry. Ja myślałem, że ona mi zrobi... Bo poprosiłem jeden plaster, bo myślałem, że ona mi... Gdzie to kupiłem?
A w Borowinie tutaj, koło Sedalu, tu koło mnie w Sieradzu. Nie byłem w tym sklepie, tam dwa razy do roku idę do tego sklepu. Ja się nauczyłem do polo chodzić. No i kupiłem tutaj, gdzie tu jest? O! Ja myślałem, że ona mi da taki jak kotlet, to mi pani jeszcze jeden. O kurde, urwał mi się. O, proszę bardzo. Karkówka pieczona. O, jaka ładna, zobaczcie. Nie do niuchania, a do jedzenia. Proszę, jaka fajna karkóweczka. Chyba dwie bułki zjem. Także słuchajcie, Ameryka wynajmuje, oczywiście za pomocą prywatnych firm trzeba wynająć. O, proszę. A tak zjemy sobie. Trzeba wynająć sprzęt Ukrainie. I przez prywatne firmy. Albo cała Unia musi wynająć, dlatego że pojedyncze państwa by ryzykowały, że się w konflikt wezmą, wtrącą. I podobno Ameryka to wzięła, skorzystała z tego systemu w czasie II wojny światowej. Widzicie, jak doradcy doradzili im tam? Także Putin i Ruskie się usrają. A oni wam teraz nie mówią prawdy. Ukrywają, bo za 3 dni w poniedziałek nad ranem zobaczycie, jak będą Donbas bombardować. Wielkanoc z wojną. Ale dziwicie się, że Nikula zostajesz w Europie. Tatuś ci nie pozwoli stąd wyjechać. To ze sumy na razie na niebiesko tam jest na mapie, że wyszli, to nie znaczy, że nie wrócą. Także proszę Państwa, jedzonko się kończy. To świeże, bo takie co tam suchego to ja mam dużo.
A wszystko przez człowieka bez twarzy z Kalisza. Przez niego przez rok czasu nic a nic się nie rozwijałem. Obiecywał, oszukał. Pamiętam. Nic, ale złapię oddech. Jutro pójdę na targ. Rano. Popatrzeć ceny jakie są. To na kolację będzie. Ani się nie golę. Nie mam dla kogo. Także widzicie, wojna wielką gębą będzie wojna. Normalnie nie rozumiem tego, tych ruskich. To są faktycznie kacapy. Jak można, proszę ja was, brać i kraj pokojowo zaatakować? I kraj, gdzie mieszkała moja Nikusia, ja im tego nie daruję. Karkóweczka. List dostałem. Komornik sądowy, Jordan! Cały czas.
Także zjadłem prawie wszystko. Super. Także się uczcie. Jak wam mówiłem, wszystko będzie coraz to droższe. Chleba nie będzie. Ziemniaków nie będzie. Ja jestem przystosowany. A wy nie. ASD, ASD, Ameba, pozdrawiam. Kontroluj mi przez weekend te wpisy, bo ja nie będę miał czasu na to. A tu jeszcze zostawiłem. Także widzicie, nawet trzeba, to wszystko witaminy są. Tak trzeba być oszczędnym. A nie kupujecie dania, bo pieniądze macie, pieniądze! I zostawiacie połowę na drugiego dania schabowego. A ja spleśniały chleb w Charkowie jadłem i w pociągu. I jeszcze ludzi częstowałem i zadowoleni byli. Wojna! Byłem na 3 wojnach. W Syrii, bo przeszłem granicę z Huanem kilometr. Na Donbasie to byłem 3 razy. I teraz na wojnie na Ukrainie. Niewykluczone, że jeszcze tam pojadę. Tak żyć to lepiej <clears throat> jechać tam. Gdzie położyłem korek? A tu jest.
Nie, ciasta teraz nie będę jadł. Nie mam ochoty na ciasto. Ciasta nie będę jadł. Tamta bułka na kolację. Gotować nie gotuję. Mam jeszcze ziemniaki. Może. Bardzo lubię maślankę. A to jest dobra. Hokka-hey. Sie widziało. Hoka.